Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A wiecie, jak się cieszę i wiecie, z czego się cieszę. I zapraszam Was na analizę kolejnego tygodnia od dwudziestego do dwudziestego szóstego grudnia, czyli święta za pasem. dwudziestego grudnia mamy poniedziałek. No i tak pomyślmy sobie chwileczkę. Słońce pod koniec znaku Strzelca, Jowisz, końcówka Wodnika, czyli razem daje nam to sekstyl całkiem dwóch potężnych ciał planetarnych, dwóch potężnych planet, planet, które mają zasadniczo działanie męskie, czyli są aktywne, definiują a, większe możliwości zazwyczaj, a definiują również pewnego rodzaju okazałość i pewnego rodzaju nieskończoność tego, co się tutaj zacznie. Mamy Strzelca i Wodnika, czyli to, co nierealne, może być całkiem realne. Nie w sensie nierealne, że fantazy, ale jednak to, co naturalnie odbierałoby nam śmiałość, żeby zrobić, to tutaj możemy to robić. Zatem to jest bardzo właściwy dzień na inaugurację wielkich wydarzeń w swoim życiu, największych wydarzeń w swoim życiu, szczęśliwych wydarzeń w swoim życiu. A to są również plany niezwykłe, a decyzje, które są spektakularne. Również a, pojawia się pomysł, aby coś nowego przyszło do naszego domu. Jakaś nowa koncepcja, może remont, może przemeblowanie, no przed świętami może niekoniecznie. <laughs> Ktoś nowy przychodzi do naszego domu, przybywa nam domowników, a pojawiają się również ludzie. Znowu to są ludzie do tej pory nam nieznani. I oni mają pomysły inspirujące, takie bardzo szerokie, zaskakująco czasem szerokie, ale zgodne z naturą Strzelca i Wodnika. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli nie mamy nowych pomysłów, nowych planów spektakularnych, to pamiętajmy o tym, że to jest taki poniedziałek fantastyczny, gdzie wszędzie tam, gdzie były trudności, pojawiały się jakieś trudności, odczuwałyśmy, odczuwaliśmy je, a w sposób bardzo widoczny odchodzą one sobie w dal. E, najważniejsze sprawy całkiem nieoczekiwanie tutaj się nam pojawiają, manifestują się w poniedziałek. I słuchajcie, a to są sprawy bardzo ważne i okazuje się, że można całkiem łatwo, nieoczekiwanie łatwo je rozwiązać. Wiele sytuacji, które znowu zaskoczą nas w poniedziałek, przekuwamy na sukces. Dlaczego? Mamy wyostrzoną intuicję, działamy na poziomie swoich maksymalnych możliwości. Jakoś tak się dzieje, że potrafimy je aktywować, aktywizować. W poniedziałek możecie wpaść na niesamowite pomysły. Mówicie, ach, to jest nieprawdopodobne. I te pomysły bardzo szybko mogą się okazać rzeczywiście taką żyłą, żyłą złota. No i niech ta żyła złota będzie sobie. dwudziestego pierwszego grudnia mamy wtorek. No i bardzo ciekawy czas. Wiecie, że ja lubię takie momenty i mam nadzieję, że wy też lubicie te momenty, kiedy słońce przechodzi sobie do innego znaku. Zatem we wtorek słońce o godzinie szesnastej pięćdziesiąt osiem przechodzi do znaku Koziorożca, a do tego czasu mamy jeszcze Strzelca. E, to są takie właśnie ciekawe dni z pogranicza. Coś starego z czymś nowym nam się tutaj przeplata. No i tak potraktujmy ten dzień, ponieważ e, księżyc w znaku Raka spotyka się w opozycyjnym aspekcie z Plutonem i Wenus. A wiecie, że Pluton i Wenus no, w jednym mieszkają domku, są teraz w znaku Koziorożca. Mamy jeszcze przedtem trygon z Neptunem, oczywiście Księżyca. I moja propozycja jest taka, aby doprowadzić swoje marzenia do stanu nieograniczoności. Wszystko jest możliwe w takim właśnie czasie. Pamiętajmy o tym. Do tego wszystkiego to stare z nowym, tak się przeplata. Czyli mamy taką kompetencję w sobie. Zauważamy bardzo dokładnie, co w naszym życiu się przeżyło. Ta Wenus z Plutonem wieje chłodem. I co daje też nadzieję na nowy czas. To jest taki dzionek miły, szczególny, bo pozbywamy się natręctw, pozbywamy się jakichś historii, które nas gnębiły od dawna. Wiecie co jeszcze? Pozbywamy się tak zwanego wstydu. Czasem mówimy, to wstyd tak myśleć o tym. Jak ja mogę tak myśleć? A czemu by nie? I zobaczycie, jaką wam to sprawi ulgę. E, wiadomo, strzelec, koziorożec.
Pewne opowieści dobiegają końca, tylko po to, słuchajcie, by zaraz na ich miejsce pojawiły się nowe. Poniedziałek i wtorek, pamiętajcie, to są dni, a w których możemy działać na pełnych obrotach, sięgać po możliwości, które znowu w magiczny sposób się pojawiają. Ni stąd, ni zowąd, gdzieś tam za zakrętem pojawia się coś fantastycznego. I oczywiście pojawiają się ludzie. Słuchajcie, ludzie są zawsze najważniejsi. A tacy dobrzy się pojawiają, z chęcią pomocy. To jest taki czas, kiedy pomagając, działając wspólnie, zmieniamy i siebie, i świat. dwudziestego drugiego grudnia mamy środę i <laughs> dzień na dwoje podzielony, że tak sobie zaczerpnę. I pod koniec dnia już tak łaskawie nie jest. Albo może być nieco inaczej. Nie mówię, że nie łaskawie. Jest fajnie, ale inaczej. Jednak od wschodu do zachodu słońca, ale to nie jest <laughs> długo, mamy krótki dzień. Mimo wszystko, od wschodu do zachodu słońca wiele dobrego dla nas może się zdarzyć. A księżyc mamy we lwie, a Mars w Strzelcu. I te dwie energie, takie fantastyczne, energie, które spotykają się w znakach ognia, pozwalają na to, by kierować się sercem, każdym jego odruchem. Uświadamiamy sobie w tym dniu, że można żyć z pasją i można żyć pasją. E, zatem ten, ten dzień przeznaczamy na wszystko, co robimy z zaangażowaniem. Hmm. Do zachodu słońca. E, przeznaczamy na wszystko, co pozwala nam pozbywać się zasady uśredniania. E, bierzemy z życia, co się da, bo chwila jest cudna, jest piękna. E, kochamy ludzi i towarzystwo. Chętnie nawiązujemy kontakty bardzo, bardzo nietypowe. No i taki dzień, gdzie owa żyłka hazardzisty i hazardzistki kieruje nami. Dodam, kieruje szczęśliwie. Nasze poczynania są szczęśliwe. Po południu trzeba zwolnić po prostu. Sytuacja, że trafimy bardzo, bardzo, bardzo niecelnie, jest prawdopodobna. Pomysły i domysły mamy całkiem nieprawdziwe i mogą też w skrajnych przypadkach oczywiście spowodować utratę zaufania, więc nie ma co. dwudziestego trzeciego grudnia mamy czwartek i trochę o węzłach księżycowych Wam opowiem. Trochę, pewnie, że nie będę zanudzać przed Wigilią. E, to jest tak, że te węzły księżycowe, o których chcę powiedzieć, dwudziestego trzeciego grudnia zdecydowały się na zmianę znaku. Od godziny czwartej piętnaście realizują oś byk-skorpion.
Pytanie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, które one formułują, te węzły w tym położeniu na osi byk-skorpion, pamiętajcie o osiach, są bardzo ważne, brzmi następująco. Co nas trzyma na uwięzi i na smyczy? To jest pytanie o władzę, nie w sensie rządu, tylko w sensie własnych wyborów. Zatem dwa tysiące dwudziesty drugi rok to może być pokaz sytuacji, do których jesteśmy nadmiernie przywiązane i przywiązani. Sytuacji, które nas bardzo mocno uzależniają. To jest taki delikatny dyskurs na temat stanu posiadania i wyznaczanych przez siebie wartości, które wartości są ważniejsze, a które nie. A pytanie, ile naprawdę warte jest to, co posiadam. I pytanie, czy wszystko w życiu, zwłaszcza to, co cenne, musi być przeliczone na gotówkę. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi zmieni nasze podejście do wartości i do zarabiania pieniędzy. My zaś zmienimy swoje podejście do tego, co jest naprawdę cenne. Co jest naprawdę cenne. Będziemy się nad tym zastanawiać. Wiecie, co przyszło mi do głowy? Przyszedł mi do głowy właściwie fragment Dziadów. Tam, gdzie jest obrzęd oczywiście dziadów. I tam są takie słowa. Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu. Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. Trzy dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami, jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mię obława. I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że zmienimy swoje podejście do wartości i te węzły rozpoczną taki właśnie bardzo, bardzo delikatny kurs na zmianę. Oczywiście u innych, u jednych będzie to większa zmiana, u innych mniejsza, ale na pewno ją zauważycie. <clears throat> dwudziestego czwartego grudnia w piątek mamy Wigilię. I słuchajcie, moi drodzy, moi kochani, przede wszystkim pragnę Wam podziękować za Waszą obecność, za to, że jesteście, za to, że się fajnie odzywacie, za to, że tworzycie, tworzymy taką miłą społeczność, inspirującą się wzajemnie.
To moje podziękowania dla Was. Natomiast z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Wam nadziei, ciepła i miłości. Wspólnego czasu spędzonego z tymi, których kochacie. A oprócz tego słuchajcie muzyki, poezji, zapachu jabłek, cynamonu i wanilii. Niech ten zapach, niech te zapachy długo rozbrzmiewają. Życzę wszystkim i tego, byśmy nabrali lekkiego dystansu. I w atmosferze radosnej magii świątecznej przeżywali ten czas. I tego jeszcze Wam życzę, by czar, by urok tych świąt trwał przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a nowy rok był dla Was źródłem inspiracji i obfitości. By dwa tysiące dwudziesty drugi rok jawił się jako niezapisana księga, którą kolorujecie, słuchajcie, którą zapisujecie w najlepszy dla siebie sposób. Innymi słowy, używacie ulubionych kolorów, używacie ulubionych sformułowań i tak sobie wypełniacie czas nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wszystkiego dobrego. Astrologicznie rzecz biorąc, to oczywiście powtórka, słuchajcie, <laughs> pewnego rodzaju sytuacji, które być może pamiętacie z połowy lutego i być może pamiętacie z połowy czerwca, czyli kwadratura pomiędzy Saturnem i Uranem. Po raz trzeci te planety się spotykają. Ale myślę sobie tak, że zostawmy teraz wszystkie historie świata, małe i duże, i poczujmy to, jak nam tu i teraz, w tym momencie jest dobrze. dwudziestego piątego grudnia mamy sobotę. No i słuchajcie, cały czas o tym mówię, opowiadam, sygnalizuję i będę to robić. Wenus koniunkcja Pluton. Teraz jeszcze inaczej. Ten układ Wenus koniunkcja Pluton pokazuje nasze wnętrze. Jego sekrety. To wszystko, do czego jesteśmy kompulsywnie przywiązani i przywiązane. Spotykamy się oczywiście w gronie rodzinnym, w gronie znajomych. To jest taka rzeczywistość zewnętrzna. Oraz spotykamy się ze swoimi utajonymi fantazjami, a ze swoimi obsesjami. Słuchajcie, Wenus koniunkcja Pluton, coś pięknego. Istnieje taka możliwość napotkania miłości swojego życia. Takiej miłości, która istnieje do ostatnich wspólnych chwil, której a, nie sposób powtórzyć i nie sposób zjeść łyżką. Jest wszechobecna. A dwudziestego piątego grudnia widzimy i czujemy, czego potrzebujemy naprawdę. I tak naprawdę kogo nam trzeba z głębi swojego jestestwa. dwudziestego szóstego grudnia mamy niedzielę. To jest kolejny dzień świąteczny, zatem pozostajmy w klimacie ciepła i radości z tego, co czujemy. Cieszmy się tym, co przeżywamy, tym, co odczuwamy. Cieszmy się z tego, kim jesteśmy. A oprócz tego a postrzegajmy to, kim jesteśmy, jako naszą tajną broń, jako coś, co jest rezerwą na całe życie. Taki fajny dzień. A skupmy się w sobie, na sobie w sposób całościowy. Mamy szansę zrozumieć sens swojego istnienia, sens każdego spotkania. Słuchajcie, taki czas. Ważne są kontakty z innymi, ponieważ ci inni przekazują nam mądrość życiową, taką księgę mądrości nam podają, a my im również ową księgę przekazujemy. Zatem starajmy się znaleźć w gronie osób starszych, e, bliskich nam nie tylko z racji pokrewieństwa, ale również z racji wspólnego rozumienia tego, co niewidzialne na przykład, albo wspólnego podejścia do tego, co nas fascynuje. Rozmawiajmy o sprawach ulotnych, chwilowych, o tym wszystkim, co kształtuje nasze uczucia. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, pięknych, radosnych świąt Wam życzę.